Państwa, Panie Przewodniczący, przypominam, że sprawa dotyczy wyroku Sądu Rejonowego w Sosnowcu z 18 sierpnia 2022 jest to wyrok co do oceny z artykułu 65 Kodeksu Wykroczeń i apelację złożył obrońca obwinionego i w apelacji wnosi o uniewinnienie i o zasądzenie kosztów. To bardzo proszę, głos ma obrońca.
Dziękuję, proszę sądu. Proszę sądu, jesteśmy tutaj z powodu, jak według mojej oceny, chaosu legislacyjnego, jaki miał miejsce w czasie okresu pandemicznego i przepisów, które były, powiedzmy, wewnętrznie sprzeczne, niedookreślone, źle skonstruowane i wynik z tego, jak wiemy, duży, duży chaos legislacyjny, sprawy maseczkowe. Nie wiem osobiście, jak było w Sosnowcu, ale w innych miastach, w których byłam, wszystkie były uniewinnienia lub oddalenia, w zależności jaki to był etap. I tutaj mamy taką sytuację. Chodzi o artykuł 116 Kodeksu Wykroczeń, który brzmi: zgodnie bowiem z przepisem, kto nie przestrzega zakazów, nakazów, ograniczeń lub obowiązków określonych w przepisach o zapobieganiu i zwalczaniu zakażeń i chorób zakaźnych ludzi, podlega karze grzywny albo karze nagany. Przepis ten jest, jak wynika z jego treści, przepisem blankietowym. Dlaczego? Nie reguluje dokładnie żadnego wykroczenia, nie reguluje także ani kary, jaka za niego ewentualnie by była i no przede wszystkim nie ma żadnej typizacji w tym przepisie. On odsyła, ale odsyła, proszę sądu, do przepisów ustawowych. Tymczasem wszystkie przepisy, jakie dotyczyły całego w zasadzie okresu pandemii, bo to nie tylko maseczek, ale wszelkich innych obowiązków, były uregulowane w bardzo niskim akcie, jakim jest rozporządzenie. Sąd Najwyższy w kwestii tego rozporządzenia wypowiedział się aż czterokrotnie. Były to wyroki ze skargi Rzecznika Praw Obywatelskich, który złożył skargi właśnie dotyczące przepisów rozporządzenia. Stanowisko Sądu Najwyższego jest jasne i mówi bezpośrednio, iż takie rozporządzenie w takim kształcie, jak zostało wydane, nie jest prawem powszechnie obowiązującym i pouchylał wszystkie wyroki, które zaskarżył Rzecznik Praw Obywatelskich. To były akurat cztery różne skargi złożone. I teraz tak. Poza tym mamy jeszcze w naszym prawie bardzo ważną zasadę: domniemanie niewinności.
Jest to zasada, która powinna być w pierwszej kolejności zawsze przestrzegana w momencie, kiedy organy ścigania, powiedzmy w tej sytuacji konkretnej, podejmują jakiekolwiek działania. Jeżeli taką sytuację konkretną mamy, że tutaj chodzi o osobę, która nie miała maseczki, to domniemanie niewinności mówi, że ta osoba jest zwolniona. I w ten sposób powinny podejść do tego organy ścigania. Z zasadą domniemania niewinności, która jest priorytetem parlamentarną zasadą naszego prawa. Miejmy nadzieję prawa w kraju demokratycznym. I teraz tak, tymczasem przy tych wszystkich przypadkach, gdzie te sprawy trafiały do sądu, zawsze osoba, która nie miała maseczki, była karana prewencyjnie. Tak bym to określiła. My cię skażemy, a ty, jeżeli jesteś niewinny, to się odwołuj. To jest zaprzeczenie tego, co się dzieje. To jest absolutne zaprzeczenie podstaw naszego prawa karnego, domniemania niewinności. Mamy też tutaj taką sytuację. Podchodzi Straż Miejska i każe założyć maseczkę. Nie ma maseczki, no to proszę się wylegitymować, będzie mandat. A gdzie jest zasada domniemania niewinności, że taka osoba jest zwolniona z noszenia maseczki? Teraz idąc dalej, również w rozporządzeniu zostało uregulowane, że trzeba okazać, jeżeli się jest zwolnionym, trzeba okazać dokument potwierdzający chorobę i tam jest wymienionych ileś tych chorób. Kolejna sprzeczność, kolejny chaos legislacyjny, gdyż ani Straż Miejska Gmina, ani policja, ani jakikolwiek inny organ ścigania nie ma prawa żądać od nas informacji dotyczącej naszego zdrowia. Jest to bezpośrednio zabezpieczone w ustawie o RODO. A to rozporządzenie w żaden sposób nie uchyliło tej ustawy, no bo jako akt niższego rzędu nie ma takiej mocy, nie ma takiej możliwości. W związku z tym nie ma obowiązku okazywania jakichkolwiek dokumentów przedstawiających nasze zdrowie strażnikowi czy policji. Poza tym w tej naszej konkretnej sytuacji trzeba jeszcze zwrócić uwagę na to, iż Straż Miejska, która podejmowała czynności, tak de facto nie potrafiła, nie wiedziała, w jaki sposób i na jakiej podstawie powinna te czynności dokonać. Zażądano okazania dokumentów, nie pytając się, czy taka osoba jest zwolniona. Obowiązkiem jest najpierw zapytać się, czy jest zwolniona. Domniemanie niewinności w ogóle co innego zakłada, ale pomijając ten fakt, najpierw powinno paść pytanie, czy jest pan zwolniony z noszenia maseczki, a nie dokument, wystawiamy mandat. Nie karamy prewencyjnie póki co w tym kraju. I mam nadzieję, że tak pozostanie.
Strażnik, który dokonywał czynności, nie miał najmniejszego pojęcia, jakie przepisy obowiązują lub nie. Nie wiedział o rozporządzeniu. Jak był przesłuchiwany na rozprawie, nie słyszał w ogóle słowa rozporządzenie. Nie miał pojęcia, że taki akt istnieje. On tylko znał artykuł 116. I to wszystko, co potrafił powiedzieć. Kiedy był przesłuchiwany, pytaliśmy o rozporządzenie, nie wiedział o istnieniu rozporządzenia. Mało tego, nie wiedział, jakie przepisy w momencie, kiedy był przesłuchiwany, obowiązują, że w wszystkich podmiotach medycznych i aptekach nadal jest obowiązek noszenia maseczki, zasłaniania nosa i ust. Bo nie wiedział o istnieniu przepisów. Znał tylko artykuł 116, wiedział, że 116 chodzi i kara za 116. 116 jest artykułem blankietowym, nikogo nie można na tej podstawie ukarać, ani wystawić mandatu, ani prowadzić jakiejkolwiek interwencji. Kolejna rzecz, według mojej oceny Straż Miejska, Straż Gminna, tak jak to opisałam w piśmie, w związku z tym nie będę sądowi tego wszystkiego przytaczać, nie ma podstaw prawnych, nie ma żadnej możliwości, żeby legitymować w okolicznościach, kiedy to dotyczy naszego stanu zdrowia, czy ochrony zdrowia w szerszym rozumieniu. Straż Miejska, Straż Gminna nie ma takich uprawnień. Byłaby możliwość, gdyby był to patrol mieszany, czyli policjant i strażnik miejski, i policjant legitymuje i ewentualnie wystawia mandat. Nie ma takiej sytuacji, takiej możliwości według mojej oceny. Przepisy nie dają takich uprawnień Straży Miejskiej i Gminnej, żeby legitymować w sytuacji, kiedy ktoś nie ma maseczki. Także dziękuję bardzo sądowi.
Dziękuję. A pan Mateusz wnosi?
Ja chciałem jeszcze dodać, że strażnik miejski powinien umieć po pierwsze legitymować, nie podchodzić do obywatela, proszę dowód, bo są do tego odpowiednie procedury. Od A do Z musi wykonać procedurę, powiedzieć stan prawny, stan faktyczny, on tylko umie powiedzieć stan prawny, dlaczego legitymuje, artykuł 65. Po drugie, no, podczas całej interwencji nastąpił szereg nieprawidłowości i ja tutaj podejrzewałbym nawet o niedopełnienie obowiązków służbowych przez pana strażnika, ponieważ no, w sposób nieprawidłowy, rażąco nieprawidłowy, po pierwsze zaczął interwencję, kontynuował interwencję, skończył interwencję, następnie pismo, które wysłał do sądu, było stekiem kłamstw, ponieważ nie równa się, ja tu miałem nagranie, nagrałem całą sytuację, całe pismo, w którym jestem oskarżony w tym piśmie, jest to stek kłamstw, ponieważ ma się to nijak do całej interwencji, którą nagrałem. Dlatego wnoszę o uniewinnienie, jestem osobą niewinną, zostałem zaatakowany przez strażników miejskich niesłusznie, jestem osobą zwolnioną z z ustawy, którą strażnicy mnie nękali i wnoszę o uniewinnienie z tego względu. Dziękuję.
Proszę poczekać pod salą na ogłoszenie wyroku. Krajowy Rzeczypospolitej Polskiej Sąd Rejonowy w Sosnowcu w dniu dzisiejszym w składzie obecnych po rozpoznaniu sprawy Macieja Łukasik, obwinionego z artykułu 65 KW, na skutek apelacji obrońcy obwinionego od wyroku Sądu Rejonowego w Sosnowcu z dnia 18 sierpnia 2022 podany w sygnaturze. Zmienia zaskarżony wyrok w ten sposób, że uniewinnia obwinionego od popełnienia zarzuconego mu czynu kosztami postępowania obciążając Skarb Państwa. Zasądza Skarbu Państwa na rzecz Macieja Łukasik kwotę 1272 zł tytułem zwrotu kosztów związanych z ustanowieniem obrońcy. Można usiąść. Czyli apelacja została uznana za zasadną. Jeśli chodzi o prawo służb państwowych do legitymowania i skorelowany z tym obowiązek okazania się dokumentem, to takie prawo i taki obowiązek istnieje tylko wtedy, gdy czynność ta ma podstawę prawną, gdy jest legalna. I problem, jaki wystąpił w niniejszej sprawie, polegał na tym, że obowiązek noszenia maseczek nie był obowiązkiem legalnym. Był to, mówiąc wprost, obowiązek nałożony w sposób niekonstytucyjny. Konstytucja stanowi bowiem, że wszelkie ograniczenia praw obywatelskich następują z mocy ustawy, a obowiązek maseczkowy nie został wprowadzony ustawą, lecz aktem niższego rzędu, czyli rozporządzeniem. Dlatego też był to obowiązek bez podstawy prawnej, nielegalny. Nie było zatem podstaw do interwencji i nie było podstaw do legitymowania. Dlatego apelacja została uwzględniona. Wyrok jest prawomocny, wykonalny. <coughs> Wniosek wniosek <coughs> w ciągu dni 7. Jeśli chodzi o kasację, to stronie nie przysługuje. Jeśli chodzi o zażalenie na koszty, to przysługuje w ciągu dni 7 do tutejszego sądu. I to wszystko.
Tak niewiele żądam, tak niewiele pragnę, tak niewiele widziałem, tak niewiele zobaczę. Tak niewiele myślę, tak niewiele znaczę, tak niewiele słyszałem, tak niewiele potrafię. Wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem. Tak niewiele miałem.